Cześć drodzy rówieśnicy. Poniedziałek, zaczynamy gimnastykę. Po weekendowym rozleniwieniu, chociaż pewnie niekoniecznie, bo każda z nas, czy każdy z nas na pewno aktywnie, jak nie sprzątanie, gotowanie, sobota, to różne inne rzeczy, ale mam nadzieję, że przyjemne też. No, zaczynamy tym optymistycznym akcentem. Stoimy w lekkim rozkroku, barki opuszczone, obojczyk podciągnięty do góry i zaczynamy naszą rozgrzewkę. Głowa opada na ramię, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Chwilę wytrzymujemy. Przechodzimy do postawy wyprostowanej. Lekko się rozluźniamy i głowę na drugie ramię. Wdech, wydech. Ona opada sobie własnym ciężarem. Wdech, wydech, wdech, wydech. Góra i dół. Brzuch wciągnięty, barki opuszczone, pracują mięśnie karku. Raz. Rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Powoli przenosimy głowę wyżej i odchylamy ją do tyłu. Również opada własnym ciężarem, powoli. I również powoli podnosimy ją do pozycji wyprostowanej i głowa na ramię. Łagodnie zaczynamy, nie katujemy się. W końcu ciało to nasz najbliższy przyjaciel. Musimy go traktować dobrze, to i ono nas dobrze będzie traktowało. Wdech, wydech, wdech, wydech. Przechodzimy do postawy wyprostowanej i głowę też powoli przechylamy na drugie ramię. I delikatnie opada głowa na ramię. I postawa wyprostowana, lekkie rozluźnienie i głowa w dół.
Podziwiamy palce swoich stóp, no takie sobie, <laughs> ale takie nam dała natura i jesteśmy zadowoleni z tego, co mamy. Brzuch jest wciągnięty, barki opuszczone, wdech, wydech, wdech, wydech. Wracamy do postawy wyprostowanej i głowa do tyłu. Mocno odchylamy. Chwilę sobie wytrzymujemy. I powoli, powoli prostujemy się. I wdech, wydech, wdech, wydech. Lekko rozluźniamy. Tak. A teraz obydwie ręce nad obojczyk. Tutaj jest, są takie dwie kosteczki wystające. Przyciskamy tutaj w tej okolicy, bo tu ściągają się mięśnie żuchwy, łączą się z resztą naszego ciała. I rozciągamy sobie tutaj. Dbamy o owal twarzy. Ręka, głowa w bok, do tyłu i broda wysoko. I w tym momencie czujemy naciąganie tych partii mięśni. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Utrzymujemy. Czujemy, jak tutaj wszystko pulsuje. Druga strona. Bok, do tyłu i broda wysoko. I chwilę wytrzymujemy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Również czujemy napięcie na tej ścianie mięśni. Rozluźniamy. Rozluźniamy paluszki i powracamy. Głowa w pierwszą stronę, do tyłu i broda wysoko. Chwilę wytrzymujemy. Przechodzimy na drugą stronę. W bok, do tyłu i broda uniesiona wysoko. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz rozluźniamy jedną stronę i w drugą, jedną i drugą. I barki teraz powoli. Szanujemy nasze barki, bo to jest skomplikowany mechanizm. Uszkodzić oj łatwo, naprawić gorzej. Lekko, powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, Cztery, pięć. Wdech, wydech. Jeszcze raz troszeczkę szybciej, ale z wyczuciem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz luźne ręce dookoła i do tyłu, i dookoła, i do tyłu, i dookoła, do tyłu, i do tyłu. No i wystarczy. Wdech, wydech. A teraz ustawiamy się, kochani moi, boczkiem do siebie, tak. Wdech, wydech, wdech, wydech. Pochylamy się do przodu, starając się, aby plecy były proste, tak? Powoli to robimy. I mamy pełną kontrolę nad naszymi plecami, bo chodzi o to, żeby te nie obciążać nadmiernie kręgosłupa. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Zatrzymujemy się, kontrola, dobra. Tutaj ten odcinek sprawdzamy, bo dużo osób w naszym wieku ma tutaj, taka się robi, taka górka się robi. Likwidujemy tą górkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zjeżdżamy sobie dłońmi w kierunku stóp. Wdech, wydech, wdech, wydech. Pochylamy do przodu. Wdech, wydech. No i teraz, kochani, do kolanem do łokcia jednego do drugiego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hop i wyprost. Głębiej wchodzimy w pozycję. Tak. I raz, dwa, rozciągamy sobie tylną taśmę naszych nóg. Trzy. Co nam się bardzo przyda, bo dużo się zostaje w pozycji siedzącej, przy telewizji czy przy czytaniu. I tutaj są przykurcze, trzeba to porozciągać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Prostujemy jeszcze niżej i jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i hop, kolana wyprostowane. Wdech, wydech, wdech, wydech. Powoli przenosimy dłonie na, właśnie na kolana. Raz jedno kolano do przodu, raz drugie. Raz, dwa, trzy. Powoli wstajemy, bardzo powoli, żeby krew zdążyła nam odpłynąć z głowy w dolne partie ciała. Trzy, cztery, pięć. No i jesteśmy, kochani moi, wyprostowani. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz siadamy sobie na macie.
Siadamy sobie w siadzie skrzyżnym. Siedzimy prosto. Wdech, wydech, wdech, wydech. No i rozciągamy sobie boczne mięśnie żebrowe. Na boczek. Przechylamy się, rozciągamy. Chwilę wytrzymujemy. Wdech i wydech. Wracamy do postawy wyprostowanej. I druga strona. Dłonie na drugą stronę i powoli rozciągamy. Pamiętamy o przyjaźni naszej z ciałem, czyli nie robimy niczego na siłę. Trzy, cztery, pięć. Chwilę wytrzymujemy. Wdech, wydech. Rozciągamy troszeczkę mocniej kolana w bok, jeżeli to możliwe. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągamy, rozciągamy tutaj te boczne żebrowe. Wdech, wydech, wdech, wydech. Przechodzimy na drugą stronę i rozciągamy również drugą stronę mięśni żebrowych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Robimy to bardzo powoli, żeby się mięśnie po prostu zdążyły przyzwyczaić do nowej sytuacji. A teraz mamy dłonie na kolanach, wysuwamy dłonie przed sobą i wędrujemy sobie do przodu. Trzy, cztery, pięć. Pośladki są cały czas na macie. I coraz niżej. Rozciągamy sobie również mięśnie długie pleców. Wdech, wydech, wdech, wydech. I wycofujemy się. W-, jeszcze raz oddech i drugi raz do przodu. Chwilę wytrzymujemy i wracamy z powrotem. Dobrze, a teraz zapraszamy tych z naszych kolegów i koleżanek, które, którzy muszą leżeć sobie w łóżkach. Nie mówię, że oni to robią z lenistwa, no bo wiadomo, że aktywność jest bardzo ważna, ale przy różnych chorobach niestety trzeba. Dlatego my ich wspomagamy, bo oni też jak najbardziej się powinni ruszać, żeby wrócić do zdrowia i dołączyć do nas w normalnych ćwiczeniach. No, w normalnych, trudniejszych powiedzmy. A my teraz razem z nimi się rozgrzewamy. Czyli stopki. Raz, dwa. Niech się. A i nam się to przyda uruchomienie tutaj tych partii mięśni. Dziesięć razy.
Rozluźnienie, wdech, wydech, jeszcze raz, tak żeby ruch wychodził z biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć razy, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i stopy na macie. I jedna stopa oparta na palcach, druga na pięcie. I tańczymy, kochani. Ręce mamy w pasie i takiego sobie obertasa wy-, wywiniemy. Raz, dwa, pięta, palce, pięta, palce, pięta, palce, pięta, palce. Wdech, wydech. O, troszeczkę rozluźnimy tempo. Jeszcze raz, pięta, palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesięć razy może, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No i przyciśnijmy sobie teraz kolana do siebie. I masujemy kręgosłup. Kółeczka w jedną stronę. Raz, dwa, trzy. Wdech, wydech i drugą. Raz, dwa i trzy. I wdech, i wydech, wdech i wydech. A teraz nogi sobie leżą wygodnie na macie, ale jedna noga w górę i kółeczka na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wdech, wydech, wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Noga leży na macie. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy chwilę. Wdech, wydech i wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Powtarzamy. Noga w bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie, wytrzymanie i powrót. I powrót. Druga strona. Wytrzymanie, kochani, i powrót. I rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. I powtórka, kochani. Ostatni raz powtóreczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i powrót.
Kładziemy nogę na macie. Wdech, wydech. Druga noga ostatni raz ćwiczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. I powrót. I powrót. I rozluźnienie. I wdech, i wydech. Damy teraz spokój przez moment nogom. Zajmiemy się rękoma. Ręce mocno w górę, wyżej, niżej i yy, nożyce wzdłuż ciała. Raz, dwa, powoli, trzy, cztery, pięć, wdech, wydech, boczne nożyce. Raz, dwa, cztery, pięć i wzdłużne. Raz, trzy, cztery, pięć i boczne. U, ja tu mam mało miejsca. Trzy, cztery, pięć i wzdłużne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i boczne. Raz, dwa, obszerne, oddychamy cały czas. Pięć. Tak, a teraz stopy kładziemy sobie na matę albo na materac. Głowę sobie opieramy wygodnie na koszyczku z, z dłoni naszych. Tak? Rozstawiamy łokcie tak, żeby kątem oka je widać było. I na boczki. Raz, dwa, trzy, pięć razy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech. A teraz do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Na boczki. Pięć. Wdech, wydech i do przodu. Ale nie ciągniemy głowy dłońmi, tylko ćwiczą mięśnie brzucha. Rozluźniamy. Wdech, wydech i ostatnia kołyska na boczek.
I do przodu. I kładziemy sobie głowę na macie, rozluźniamy trochę mięśnie karku, opieramy głowę na e, e, ciężar ciała częściowo na głowie, wspomagamy rękami, rozluźniamy kark. Dobrze. Wdech, wydech. Dobrze. A teraz rowerek powoli. Pięć i do tyłu. Tak. A teraz jedna noga przyciśnięta do kolan, do piersi, a druga noga wyprostowana. Dociskamy mocno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmiana. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmiana. I zmiana. Kładziemy sobie stopy obydwie na macie i one tak kolana na boczki, na jedno i na drugą stronę, w jedną stronę i w drugą. Możemy lekko przycisnąć sobie kolana do podłoża. Raz, dwa, trzy, wyprost, druga strona. Raz, dwa, trzy, wyprost, druga strona. Raz, dwa, trzy, wyprost i druga strona. Raz, dwa, trzy. I lekko rozluźniamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Przekręcamy się jeszcze na brzuch. Głowa wysoko, a ręce, łokcie leciutko na boczek i do, pochylamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy, głowa wysoko, barki aktywne. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Dwa, trzy, cztery, pięć. Głowa wysoko. Wdech nosem, wydech ustami. I ostatni raz.
Cztery, pięć i głowa wysoko. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozluźniamy teraz lekko mięśnie nóg. Wyżej, niżej, wyżej, niżej, wyżej, niżej. A teraz spróbujmy leciutko dotknąć pięty, lekko ją docisnąć, ale robimy to bardzo ostrożnie. Zwiększamy okres, zakres ruchomości stawu kolanowego. Druga strona. Bardzo ostrożnie do pierwszego dyskomfortu. Tak? Jak nie damy rady dotknąć stopy, to po prostu machamy sobie, tak? Rozluźniamy staw kolanowy. Druga strona. Jest to bardzo dobre ćwiczenie, które uruchamia nam kolana. I druga strona. Tak. A teraz przekręcamy się z powrotem na plecy. Chwytamy sobie za stopy. Jedna stopa, druga stopa i łokcie w doły podkolanowe. Stopy mamy mniej więcej na wysokości twarzy i lekko się bujamy. Wdech, rozluźniamy się. Oddychamy. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Rozluźniamy się po ćwiczeniach. A teraz kładziemy nogi wygodnie na macie. Ręce wzdłuż tułowia, luźno. Barki leżą na macie, oddychamy pełną objętością płuc. Napełniamy płuca najpierw w okolicach przepony, środek płuc i szczyty. I wydychamy teraz. Wyciskamy powietrze przepona, środek, szczyty płuc. Wentyle-, wentylujemy płuca sobie jeszcze raz. Przepona pracuje, środek, szczyt i kilka takich oddechów.
Tak jak to robią niemowlęta, one też oddychają przeponowo. I chwilę za, po każdym oddechu wytrzymujemy. Rozluźniamy całe ciało. Robi się miło i przyjemnie, prawie że sennie, dlatego przerywamy już. <laughs> Jedna stopa na macie. Biodra przekręcamy na boczek, podpierając się ręką przechodzimy do siadu skrzyżnego, a ci kochani nasi, którzy muszą leżeć, to na razie, <laughs> do jutra i oddychamy. Wdech, wydech, rozkładamy sobie ręce w boczek. Z wydechem unosimy je wyżej, rozciągamy kręgosłup i z wydechem umieszczamy dłonie na serce, na sercu albo na splocie słonecznym i do następnych ćwiczeń. I miłego dnia!